Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj gramy kolejny raz w Construction Simulator dwa tysiące piętnaście. Gra z nami Czarny Kaskader, założyciel serwera, czyli Kaziu,
Siemano.
No cześć.
oraz Brączek.
Siema.
Jak widzicie, już mamy, no, <laughs> maszyny lepsze niż poprzednio, gdyż gramy na serwerze, na serwerze u Kazia. I dzisiaj zleconko będzie takie, że będziemy coś tu z domkiem robić, prawdopodobnie ocieplać.
Burzyć.
No więc y, chyba każdy wie mniej więcej, co ma robić. No więc co, chłopaki, no.
Dobra, to się pakować, każdy jedzie do swojej.
Do roboty. Ja, ja wsiadam tutaj, y, Brączek kieruje, ja wsiadam jako pasażer. I my z Brączkiem jedziemy na żwirownię.
Nimy walimy.
<laughs> Kaskader się wlecze.
Kaski tam. No właśnie.
A Murzyn y, z kierownikiem jadą y, na plac budowy, nie na plac budowy, na skład budowlany po materiały budowlane.
Poważnie.
Brączek, wyłącz te koguty.
To oni jadą po...
Tak dla ciekawostki, koguty się włącza na O i od razu mi trzydzieści F P S skoczyło.
Serio mam F P S.
Ja nie mogę wziąć. O dobra, wyłączyłem.
No jest.
Oj, hola, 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 ja bym przejechał.
Ogólnie poprzedni odcinek cieszył się dużym zainteresowaniem, więc sto trzy.
To dwie łapki masz już, przed chwilą patrzyłem. No to sto trzy.
I cieszy mnie bardzo to, bo nam się też gierka spodobała, więc jak wam się spodobała, to jeszcze lepiej. Wiadomo, że raz będą ciekawsze zlecenia, raz nudniejsze, ale co zrobisz? <laughs>
Dobra, kaski, ja muszę tu ogarnąć.
I zobacz, ja jestem zajebistym kierowcą.
Kaski wejdź. Możesz kaski wejść w aktualne zlecenia?
No zobacz, niestety nie było żadnych zleceń takich większych w sensie w mieście, tylko niestety musimy wykonywać...
Dobra. Aktywne, no to jest.
Hmm?
To mamy tylko to.
No jest.
Ale to mamy obecne, nie możemy, nie możemy nowych.
No i weź tam czytaj materiały izolacyjne.
Aha.
Czekaj, ze składu to jest skrzynia jedynkowa.
To nie, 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 tam rozwiń i dopiero będziesz miał.
Eee,
Miki, musisz przyznać, że jestem zajebistym kierowcą.
no etap pierwszy, no to jest skrzynia ładunkowa ze składu budowlanego.
Dokładnie. Trzy materiały izolacyjne.
Ty, a nie ze żwirowni?
Ja ka... Brączek, musimy się
Nie. A też jest skrzynia
Co?
wrócić.
ładunkowa z placu budowy, przewieziona do obszaru żwirowni.
Aha, to tu musicie na plac budowy przyjechać, sorki.
Ja pierdolę, już pod żwirownią jestem.
<laughs> Możecie wrócić.
Kur...
E, moment, kaski tam następny, drugi etap.
Masz kupić trzy materiały izolacyjne.
Ej, to gdzie ja mam przyjechać?
Na plac ten.
Na plac budowy?
Kurde, nie, tu się tepłem.
Trzy...
Nie, nie na plac. Trzy razy izolacyjne.
Tak.
No.
I dwie sadzonki, ale to nie chyba ten.
Sadzonki.
Miki, to gdzie mam jechać, bo ja nie wiem.
A gdzie, gdzie on ma jechać?
Sadzonki? No to będą z tamtego.
A to na szkółce są, nie?
A który tu przyszedł do nas?
Ja.
No to tu ma przyjechać.
No to na skład budowy. To tak jak jechałeś.
Kurwa, dobrze, że się wysiadłeś ode mnie, bo ja wyleciałem z ulicy.
<laughs> Tak myślałem.
<laughs>
Ogólnie kupiliśmy sobie taki samochodzik.
Chyba że kaski pojedziemy po sadzonki pierwsze, a dopiero to się załaduje.
To można i tak.
Taki samochodzik z żurawiem.
No, to dobra, stoi.
A kupiłeś nam skrzynię? Kupiłeś.
No tak, stoi, stoi.
Taki samochodzik z żurawiem właśnie H D S-em chyba tak zwanym potocznie.
Ja się rozliczę.
Tak, to nie potocznie, tylko tak się zwie.
No dobra, no do, do tego, do załadunku. Ka-, do, na lewo, na lewo, Brączek. I tym się no wiele wygodniej ładuje. I potrzebne jest dwie osoby do obsługi. Murzyn nawiguje, żeby mu nie wierzył. Dobra, Brącz, Brączek, jeszcze cofaj, cofaj, cofaj. E, stój, stój, bo w mur.
No, wykręć.
Wiem, wiem, spokojnie.
Jeszcze, je, jeszcze, jeszcze, je, stój do przodu. Dobra, do tyłu.
O!
Jeszcze do tyłu. Do, e, stój, stój, do, wy, wyżej, wyżej, wyżej łeb, wyżej, bo mu łapie.
Kurwa.
Co?
<laughs> Kurde, nie wiem.
Dobra, za szybko.
Chcesz kaski sobie pokłaść?
No a...
Ale nie wiem.
Tu widzimy profesjonalne ładowanie Kazika.
Moje też.
Tak, żebyście na raz zabrali, nie? Dobra, radę.
Co to nie powiem.
Ej, dobra, powiedz tam idzie jasną skrzynią jechać.
Ja tu już tu...
E, na żwirownię.
Tam na plac budowy.
Nie na żwirownię?
Na żwirownię? Nie, na plac budowy.
Poczekaj, czekaj, to ja sprawdzę. E, moment.
Miki, zobacz na zlecenia i wtedy będziesz kupa.
Na plac budowy, a potem dopiero na żwirownię.
Kop, no i będziesz kop.
E, czyli na plac budowy, dobra.
No i będziesz musiał wkopać.
Po co?
Aha, dobra.
Co?
To ja będę koparką tak to chwilę pokopię, bo będziemy musieli zapełnić pewnie tą skrzynię.
Tą dużą koparą? Czy to jedna łyżka?
No, stój, stój, stój! Wtedy te słupki musisz władować.
No to ja w tu sobie jadę.
No dobra.
Zajebiście ogólnie.
Weź o to wiedź. Ogólnie w cztery osoby to idzie robota już tak, wiesz, w miarę, w miarę fajnie. Jak nie trzeba się...
No, gdybyśmy mieli tamto zlecenie, co wcześniej miałem, to się bawiliśmy, przez dwie godziny musieliśmy grać, no to by było inaczej.
O, no było galante. No wiesz, no.
Jak ja kurwa się tyle, tyle w życiu się jeszcze nie nakopałem.
<laughs> Kop w wyznaczonym miejscu, odsuń się, bo tu będę kopał.
I co to jest?
Klapy mi się złożyła.
Kurde, to wykopię na dwie łyżki.
Ty jak ty się tam... Aha, no w sumie o. Co tam będzie?
E, dobra.
Kanalizacja jakaś?
Może ja.
Dobrze.
No, trochę słupki potrąciłem, dobra. E, nieważne, teraz...
Kaski ja załaduję, a później ty pojedziesz sobie po sadzonki.
Teraz y, wyjdzie wszystko w praniu, moje umiejętności. E, e, Paki?
No, słucham cię.
Brączek?
No.
Weź no wejdź i spróbuj łyżkę otworzyć tak dalej, bo ja nie mogę.
No, tak to jest przecież. A czemu ty się tak dziwnie ustawiłeś jakoś?
No zaraz się przestawię, dobra. Ale możesz łyżkę otworzyć?
Nie. Nie mogę.
Kaziu?
Mogę tylko na dół dać.
No już wchodzę.
Weź Brączek, wyjdź Kaziowi.
Co? Kaski, wiesz jak to składać?
Nie.
Dobra, to już to złożę ci H D S-a. I dobra, wsiadaj za
Kaziu, weź tutaj, bo mam mały problem.
No.
kierownicę i ten moment, yy, koparka.
Co żeś zrobił?
No problem jest.
Kaziu, co żeś odwalił?
Co?
No wszystko spadło.
Musisz je... Co?
Ej, czyli to jednak musi być mała koparka, Kaziu, chyba.
Ty to wyszedłeś i wszystko spadło.
No.
Poczekaj. Ty, ale coś się musiało zbugować.
O! Już jest dobrze. Dobra.
No poczekaj chwilę.
Dobra, daj Kaziu.
Sobie stań w ten sposób.
A da radę to kopać, czy nie?
Da radę, czy nie da rady?
Możesz do góry, Miki?
Da radę.
Dobra.
Mogę.
To weź kop.
Kurwa, mać nie trafił.
Czekaj, gdzie to się... Ś. Idź tam, Kaziu, ładuj, a nie.
<laughs>
Patrz, ej, jedna łyżka.
Ej, zobacz, zobacz ile... O Boż.
Dobra, ja się przesiadam do Kaskiego.
Na, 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 na,
A co Kaski się stało? Spadło?
No wszystko, jak wyszedłeś z
na, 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 na.
A, nie, nie
ciężarówki.
Na, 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 na.
zabezpieczyłem. Ty, co jest?
Czekaj, ja ci tu podjadę trochę.
Weź zamknij klapy, bo będzie ściągać je.
Ja naprawdę nie skomentuję tego. Zamknij się.
Raz patrzę na kuje, możesz obracać żurawiem.
Weź no trochę podepchnij ten ładunek.
Ryjem.
Czekaj, już jadę.
No, no tutaj na M P jest ogólnie beka, tak? No troszeczkę tutaj trzeba się namęczyć, żeby coś wybudować.
Widzieliś to, co się stało?
No widzę, no też mówiłem ci zamknij klapy.
Jo, zamknij japę.
No nie, ze, ze środka fajnie to wygląda.
Klapy.
Klapa Jelczu.
Jelczu. Jakie słowo. Weź to podepchnij tylko, nie ładuj już.
Cicho, ja to załaduję.
Wyłącz te koguty pieprzone.
Idę zobaczyć, co oni tam debile odwalają.
Kurwa.
No wyłącz te koguty.
Nie wyzywaj.
I cofnij.
Nie wyzywaj.
Co to?
Uważaj, urwiesz. No poczekaj.
Poczekaj, bo... No stój. Dobra, git.
Tylko teraz nie rozbawię.
Postaram się.
Nie, nie tak mi, kurwa, bo znowu wyjebie w powietrze. Wysyp to, no bo tak jo.
Czekaj.
To się nie mieści, zobacz. Wysypię zaraz przez taką.
Kmue.
<laughs>
Zobacz.
O, no jak pięknie, kurwa, wysypało się.
Jak profesjonalnie. Ty kaskader... Czy możesz wyjść mi... Jezu, kto tak... Kaziu, trochę źle stanąłeś.
To, to ty tak stanąłeś.
Kaziu tak stanął.
Co ja?
Nieważne, nieważne.
No dobrze idzie. <laughs>
Poczekaj, bo chyba znowu nie trafiłem.
Trafiłeś. Ocie kwit.
Zobacz, jak poszło tej. Po, popra...
I w tym wieku masz problem z trafieniem?
Zależy w co. Ej, chyba nie trafisz.
Kurwa, robimy i ta... Ja pierdolę. Co za idiota.
<laughs> Mogę dać dziu.
Kurwa, idiota.
Oczyścić teren musimy.
No. I co, już to wszystko?
No.
Jak ty... Ja pierdolę, jak ty jesteś idiota, jak ty połową pracy.
No sami chcieliście.
<laughs> Zabierz ten ładunek, nie pierdziel.
Ja pierdolę.
Zabierz ten ładunek, mówię, i nie pierdziel.
Kaskader mi zajebał ciężarówkę.
Kaskader podepnij to i odjeżdżaj.
Weź zostaw to, bo ty kurwa nie umiesz tym obsługiwać. To.
Yeah!
Boż nie. Zobacz, co za idiota.
Nie patrzę.
Nie, normalnie nie mogę. To co ty robisz? Dziurę tutaj kopiesz?
Poczekaj, chciałem to zebrać. Chciałem zebrać, żeby Kaziu tego nie zobaczył.
<laughs> Kurwa, na pewno nie zauważy.
Wiecie co, jak wy... Wiecie co, jak sam grałem, to chociaż widziałem, że zlecenia będę miał dobrze zrobione, teraz jeszcze dostanę karę za źle wykonaną robotę.
<laughs> Nie.
Gdzie to wywieźć?
Na żwirownię chyba.
Na żwirownię.
No to jadę. No hej.
Ej, ale to wykopanie to jest boskie.
No kurwa, moja ciężarówka. Gdzie ona jest?
Poczekaj, ja oczyszczam plac budowy. O Jezu, nie w tę stronę.
<laughs>
Bokiem leci.
Ty jeszcze muszę kopać, poczekaj.
Tam wrócić?
A, teraz z drugiej strony. Nie no, ty tam jeszcze jedź.
Ja pierdolę.
Dobra.
Wykopię najwyżej na ten.
No, no, no. Ej, ale tu będą palety chyba szły.
Ej, tu nic, tu nic nie ma z tej strony do kopania.
Ale tutaj jest z drugiej strony, nie widzisz?
Gdzie?
No tu.
No ma do kopania na pewno, bo wyskoczyła i...
Kurwa ten... A ten pajac pojechał z tym już.
No dobra.
Na, na bok wykopiecie,
Pajac, sam jesteś pajac.
<laughs> Nie wyzywaj go.
<laughs> nic się nie...
Ale zabrałeś mi ciężarówkę.
I co z tego?
Brączek, teraz ty może chcesz pokopać.
Jo, daj no.
O,
Nie, nie dawaj mi.
Daj.
osiągnięto, kurde, osiągnięcie trzysta minut gry, dwadzieścia pięć tysięcy dostałem.
No daj no tą koparkę.
No masz. Tylko nie wywalaj tutaj między słupki, bo tu będzie pewnie ładunek się rozładować.
Już dawno to miałem. Miki, ja już mam sześć...
Jaki ładunek?
Więcej, ja już mam dziesięć godzin ponad przegrane.
No to ładnie, no ja to tak dużo nie grałem w tą grę, nie?
Ej, czekaj, mi się kop kopara z słupa.
No dawaj.
No.
Zobacz, kurwa, płot uszkodziłem.
No ja, nie umiesz. No daj to.
Wie ktoś, jakie tam sadzonki mają być?
Już, y, firma, zlecenia. Mm, mhm.
Ostatni punkt, bo ja już jadę z izolacyjnymi.
Jedna sadzonka y, śnieguliczki.
Czego?
Śnieguliczki.
Teraz wiesz?
I jedna sadzonka cisa.
Poczekaj, za... Jeden razy cis, jeden... I tak mi zaraz powiesz, bo nie wiem, co to jest.
Ś- śnieguliczki, dobra. O, Brączek będzie kopał. O, e, no dobra, zwracam honor, pełna profeska. Ale to...
Ja nie mogę podnieść.
<laughs>
<laughs> Ta.
<laughs> Zajechała się.
Daj ci pomagę.
Daj.
<laughs>
Weź przełącz na gąsienicę, bo to są te bugi w grze. Przełącz na gąsienicę i szarpnij prawo, lewo.
Może daj Brączek.
Nic kurwa nie dało.
Brączek, daj. No naprawdę.
Urwał.
Dobra,
No daj to.
No ale tak kurwa, jak to kopać?
sadzonka cisa jedna.
No ale zaraz ci oddam, tylko podniosę, no bo będziemy teraz godzinę się pieprzyć, ja wiesz jak to wygląda zwalenie? Ja pierdzielę, no potem, potem ludzie zobaczą jak ty...
O, o urw, czekaj. Podniosłem?
O, laga miałem.
Podniosłem czy nie? <laughs> Weź nie, nie patrz, nie patrz.
Daj to! Patrzę cały czas specjalnie, no. Jezu, łyżkę, o nie, no Boże.
Nie podniosłem.
Daj to! No Kaziu, powiedz mu coś.
Nie mogę opuścić pojazdu.
No i dobrze się tak.
Ale wy macie chore łby.
Ja se idę do Kazia, wali mnie.
Jest debil. To jest debil.
Ja nie będę patrzył, bo co tam się dzieje, to jest z głową.
Daj no.
Ale nie...
Ej, Kasiak ładnie poukładał.
Daj to.
No kurwa, nie do mnie.
A, sorry.
Dawaj to debil.
Masz...
O, poszło, prawie.
Zobaczymy tu profesjonalną robotę, a nie jakieś kurde przedszkole.
Kurwa.
Kupiłeś sadzonki? Dobra.
Tak.
A sam kontener, e, do mnie gadasz, a sam kontener wyjebałeś do góry.
Chyba tak.
Ale cytowałem.
Przestań.
W ogóle przestań, po co taką przeszłość wyjawiasz?
Ej, Kaziu tu widzę obcykany w tym.
Ja też.
Nie.
<laughs>
Myślałem na początku, że tak, ale potem to... Uh!
No ale moja wina, że mi mysz, ły, łyżka utknęła?
Mogłeś mi dać.
Dawaj to. Ty no...
Masz, spierdalaj z tą koparką.
Pół łyżki.
Kaziu, wyłącz te koguty jak możesz.
Już, już
Oj, sorki.
Nie, spoko, spoko.
zrobiłem. <laughs>
Jezu, tam ty śmiechy ich to. Dobra, Kaski, ten, Kaziu, to tylko dwie te muszą wejść, spokojnie.
No wiem, ale...
Sorry. Ej, sorry za ten atak śmiechu.
No co, Halina weszła?
Nie.
O!
No, podpaliłeś.
Dobra. Dobra, dawaj. Ładuj kolejne. No, może akurat tak muszą być transportowane te sadzonki.
O, ogólnie pozdrawiam wszystkich <laughs> serdecznie.
No, my też.
Kas- Kaskiemu tutaj bardzo dobrze idzie. No.
Do, dobra, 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 opuszczaj, puść, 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 puść.
Ej, ogólnie Kaski to jest pełen profesjonalista. Zaparł się na płocie i kopie.
Poczekaj, ja to jednak muszę zobaczyć.
Kurwa, nie mogę.
Aha, ale nie mogę tam transportować do was.
Jak nie możesz?
Zobacz.
Zaraz tam podlecimy.
Nie zdążył podnieść łyżki, jeszcze nie zamknął.
Nie mogę w sumie, na plac budowy, ale to zaraz. Nie, ja wolę tu z Kaziem chwilę pobyć.
Ej, a wiesz co? Ogólnie to ten, no. Tutaj na środek trzeba postawić materiał, a ty tu sypiesz. A Miki mówił, nie syp na środek.
No.
No to tam będzie dopiero, debilu.
Już skończyłeś kopać, nie widzisz?
Oj tam, oj tam. <laughs>
Ten kopie głębiej. Zabierz ładunek, jedna skrzynia ładunkowa z placu budowy i przywieź... Co?
No już tam stoi na placu żwirowym.
No to rozładuj go tam. To rozładuję.
Nie.
No kurde, Brączek, dawaj, na prawo i tu rozładuj po prawo go.
A, dobra. Ej, kurwa, czemu on go zaparkował na tym?
Nie.
No bo nie chciałem wjeżdżać tam, debil.
No i wjedź na prawo i rozładuj.
Nie wyzywaj mnie.
Ej, ale bez takich uprzejmości, panowie.
Hm.
No właśnie. Nie.
No to jest mężczyzna, powinien na klatę brać takie słowa.
Na, ple na plecy, kurwa.
Na plec, na plec się mówi, nie plecy. Ma się jeden plec. Chyba że dziewczyny.
Nie chuja nie. Nie wysuwa się. O, poszło.
Niektóre mają plecy. O boż! Dobra. Brawo, oczyść teren, Brączek. Posprzątaj po sobie fekalia.
Kurwa, jaki teren.
O, lak.
Poszły pieniądze.
Kasę dostaliście.
Nie, ja nie dostałem.
Uuu, hej. Ja dostałem.
Zabierz ładunek, ma... Co tam, co, co trzeba zabrać?
No teraz to to, co Kaziu będzie, będzie wiózł.
No kurwa, to ja już nie mam co roboty teraz.
Ja muszę trochę oczyścić.
No teraz to dostaję tylko nam wszystkim patrzeć w sumie.
Trochę muszę oczyścić.
Zajebiście.
Zabezpieczyłem, Kaziu, możemy lecieć.
Dzięki.
A co, bekłem.
Dzięki.
No.
Dobra. Nie, bo wlazłeś akurat w ten, w taki punkcik, jak zsuwałem te szyny, w sensie podpory, i się zlagowało mi, a czy jest okej.
Aha. Ogólnie w środku tutaj macie Kazia kombajnista, ej nie kombajnista, o Jezu, trackera. Patrz, e no na milimetry.
Dobra. Wyjeżdżamy się.
Patrz jak wymanewrował.
Nie lubię.
I teraz, teraz będzie lewa i gaz, my wbijamy jedyneczkę.
Ej, Kaziu, weź go na koło wyrwij.
Tak.
No dawaj.
Na, na dwa.
O kurwa, widzę was.
Ej, takie rym. O, pa... Ej, Brączy za nami jedzie. Czekaj.
On na ręczny.
<laughs> Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Pokażę jego nierealną jazdę.
<laughs> Nie wyrob, nie wyrob.
Gdzie on jest?
Zapomniałem, że to jest krzyżówka.
Ej, na M P nie ma samochodów, nie?
Są, ja mam po prostu zniwelowane do minimum.
Aha, no nie, no tak tak mówisz. No w sumie lepiej, że nie ma samochodów, bo...
Bo mnie denerwowało.
Samochód.
Nie, bo ja tak zapierdalam z góry, to nigdy nie wiadomo.
No, no, no.
Gdzie to muszę kłaść?
W lewo i tam na tamte słupki.
Tu, na lewo?
Znaczy no, to tam wiecie tamtym wjazdem.
Tam się kawki nasypał.
Nie, zmieniło się Brączek.
A to ja przez...
A jak gdzie jest plac
Tu.
Nie, przez płot, podjedź normalnie, no co ty.
budowy? Kurwa, uwaga, bo lecę.
To będziesz miał krzywo.
Mówisz?
Jedź tam, no, no, no.
<laughs> Uwaga, bo lecę.
Hmm.
Ja, ten...
<laughs>
Cię wystraszyłem.
Co? Jezus.
Dobra, jestem.
Da. Zarzuciło go, to udaje zaparkował, że, zapar że zaparkował.
Parkour, widziałeś to?
Ej, kurwa, ej, to ty jakieś sodomki przywiozłeś?
Tylko Kaziu musisz po kolei kłaść, nie?
Mhm.
Najpierw chyba materiały izolacyjne.
Izolator pierwszy.
Eee... No, materiały izolacyjne.
Dobra, panowie, ja będę patrzył się, obserwował.
Brączek odbezpiecz. Albo Miki odbezpiecz.
No to szybko. Już.
Pracowniku mój drogi.
Proszę.
Proszę bardzo. No drogi to on jest.
Moje kopanie jak najlepsze. Tutaj pokopali dziury.
Byś widział moje.
Jesteś drodzy w utrzymaniu.
Mm, no co ty, zdaje ci się tylko. O nie, są samochody.
Gdzie? A co jedzie?
Mhm.
Gdzie?
To Michał.
Gdzie?
Daleko.
Aha.
Dobra, jest, sorry chłopaki, mama dzwoniła.
Spokojnie.
Proszę.
Nie zauważyliśmy.
Mm.
Mogłeś
Nie no.
Dobra, jeden.
puścić, mogłeś puścić ziemniaki samo na, na tego, na głośnik.
<laughs>
Ej, kurwa, coś krzywo.
Dobra, cicho bądź.
Zresetuj ładunek.
Bo ktoś taką górkę usypał.
Zresetuj ładunek.
No nie klikaj.
<laughs> To na pewno nie ja.
Ej, weź złap trzy naraz. O, widzisz?
Siebie.
dziesięć zaraz, kurde.
Ma magnes. I czemu ty awaryjki włączyłeś?
Nie.
No same się włączają.
Ty, znowu Brączek ci dzwoni.
Nie, to nie mi, to teraz nie mi. Ej, mogę koparkę gdzieś ten? No. Ej, kto ją w domu zaparkował?
<laughs> Ja nie wiem.
Ja. <laughs>
Jeszcze jedno, Kaziu?
Miałem wjechać tutaj, ale się nie zmieściłem.
<laughs> Co ty, Kaziu, obczaj?
Ty, e, Brączek? Brączek.
Co?
Albo dobra, nic. Sam si to zrobię.
<laughs> Chłopaki coś knują.
Ej, te, teraz, teraz jak położysz te rzeczy, to już będzie koniec zlecenia?
Nie.
No, teraz Kaziu musi wyjechać. <laughs>
Ja też?
Nie, nie muszę.
A nie, nie musi wyjechać.
O, zobaczcie gdzie to. Co to sadzonka?
Ale musisz tu położyć sadzonkę. <laughs>
Spoko, która to jest sadzonka tego czegoś?
Dasz, dasz radę stamtąd położyć, czy nie?
Eee, a to, to i tak, i tak musisz dwie chyba, nie?
Aha.
Ej, dasz radę stamtąd położyć, czy musisz się przestawiać?
Nie.
Chyba da radę.
Trochę tu ziemi.
Spoko.
Ten żuraw taki długi jest?
No zobaczysz.
Najwyżej koparką tu się weźmie i pod ten.
Nie, zobacz, jak ten jest długi. Takiego długiego to jeszcze nie widziałeś. No on by dawno by się przewrócił.
Ja
Zobacz jak...
Ej, tam pierdziel.
już nie sięgnę dalej.
Kurwa.
Ej, dobra, zalicz się, puść, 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 puść.
Dobra, połóż. O, najwyżej spadnie do rowu. O.
Dobra, jeszcze jedna skrzynka.
Tak, ta, teraz zanim to zsunę. Patrz, ja bym tam mógł dach położyć jeszcze.
A.
<laughs> Może w którymś gem...
Kurwa, to, to, to trwa dwa lata.
Ej, kto tam kaskader kopie?
Cio!
Ja kaskader tu wykopał grób.
Taski wyjeżdżaj stamtąd, bo zaraz się zlecenie skończy i tu się obuduje wszystko.
No, wyle, wylecaj ta wszyscy.
Hej, zak, zakop mnie. Zasyp mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Skraszujcie grę.
Zasyp mnie, dawaj.
Kurwa, nie, to bo to się skasuje serio i będzie na mnie.
Da.
<laughs> Dawaj, zasyp.
Ja też.
Oczy mi.
Coś nie pykło, weź go przykryj tą łopatą. No. Trochę mało nabrałeś.
Dobra, opuść teren budowy, Łajzy.
E, ja nie mogę wyjść.
Ej, czekaj, ja nie mogę znowu... Znowu mi się zbugowało. Dobra, ja tego nie ruszałem.
Ja nie mogę wyjść, no weź mnie, przesuń.
Posuń go.
Dobra, już.
Posuń go jak kolegi.
<laughs> Ale tą koparkę musicie zabrać.
Spokojnie.
Gdzie
Wyjedźcie za ten i pojedziemy zaraz na następny. Może nie dzisiaj, bo już jest późno.
Nie muszę spać.
No, także to by było w sumie już prawie koniec.
Beka w chuj.
No i ogólnie jak zwykle let's play pełen na propsie.
<laughs> Ja, ale, ale zakopciłem w pizdę na tej koparce.
Na wazarskim rejonie. Jak Halinie.
E.
<laughs> Przepraszam.
Gdzie ty jedziesz?
Zaparkować.
No, schowaj się na razie.
Skok przez płotki.
Możesz tu kopać?
Miki, zobacz sobie na domek, jak się zmieni.
No właśnie chciałem, yy, wiesz, tak Kaziu, tylko czekam aż wyjedziesz. Chodźcie tu chłopaki.
Skok, skok przez płotki.
O Boże.
<laughs> To są Bernarda.
Tor przeszkód taki, nie?
O, nie zdążyłem. Jeszcze raz.
Weźcie jeszcze tamtego zielonego, przestawcie.
Dobra, gdzie on jest?
Ja, ja to pierdolę.
Weź wyłącz tą koparkę, bo się trochę odjeść.
Czemu?
No nie wiem, bo może też ją łapie jeszcze.
Nie, nie łap.
Mm.
Ale ten zielony pewnie będzie, ale zobaczymy.
No.
Już, już.
To jest głupie, że ten teren, znaczy no w sumie może nie głupie, bo tak to by się bugowały maszyny, jakby coś tutaj ten, ale...
No już.
Dobra, z chodników wszyscy odjechali z najbliższego, powinno się zakończyć.
Poczekaj.
Aż zobaczę nowe zlecenia.
No ja koparką jeszcze odjadę.
No, wierzycie w to? Przyjechaliśmy z tamtego miasta, co nie?
No.
I wskoczyło zlecenie dom jednorodzinny z ogrodem za sto pięćdziesiąt tysięcy dokładnie. Drugi moment. Blok mieszkalny z ogrodem czterdzieści dziewięć sto. Współczesny dom z płaskim dachem sto piętnaście tysięcy.
Ej chłopaki, gorzej jak to przez tą ziemię, co została.
Nie, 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 ziemia nie ma nic do tego.
To myślisz, że przez co teraz?
Przez, przez to, że stoimy na terenie budowy.
Przez koparkę?
No.
Ale przecież nie jesteśmy teraz na tej budowie.
Poschodzi.
Dobry.
Opuść teren budowy. Min... Rozliczenie miesięczne. czterdzieści tysiąców mi ukradli, wam też coś zabrali?
Nie.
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 To łajzy.
Ej, no to chłopaki, ja nie wiem, czemu to zlecenie nie pykło.
Ej, no przecież to już powinno być.
Tam gdzieś stacja kolejowa, biegnę.
Ja też chcę.
Ja, ja wam mówię, że to nie wiem, czy to nie przez tą ziemię.
Nie wiem.
Przecież ile razy mi się ziemia zostawała, bo to same.
No, a tak samo tam Miki, co budowaliśmy tamto poprzednie przed let's playem.
No właśnie, no przecież tam nie było na te wykopywane, tylko na boki było rozkopane.
Już po ptokach.
Nie.
No Adam jeszcze, jeszcze no załapałeś się na ostatnie resztki, takie ochłapy.
No.
Jeszcze jest yy, wizja, tak? Ten tego?
Mhm.
Ten tego.
A to witam serdecznie i żegnam. <laughs> Jeżeli na ochłapach się da.
Ale no kurde, no, no oczyściliśmy teren budowy, tak?
Ty, no przecież to wcześniej normalnie się pobudowało.
Chodźcie wy, a poczekajcie. A chodźcie, maszyny zresetujemy tutaj.
Co ma maszyny zresetować do siedziby firmy?
No najwyżej, dobra, zresetuj maszyny na szybko. Zobaczymy, może, może maszyny po prostu się...
O!
O!
No.
Poszło!
cztery tysiące expa, siódmy level, no proszę bardzo.
Aż mi się, aż, aż mi się farelka włączyła.
O i teraz <laughs> zobaczcie, jak, jaki piękny jest efekt naszej pracy ciężkiej, żmudnej, ale jak się opłacało.
Kurwa, i tu był wjazd wcześniej.
I.
Ale teraz tu jest. No, także pobudowaliśmy kolejny dom. Kolejne odcinki będą raczej z miasta, gdzie będzie się więcej działo, gdyż są większe budowle.
A będziemy jakieś, kurwa, nie wiem, wieżowce budować?
No. Tak. Także dziękuję.
No zobacz sobie obecne zlecenia, po sto pięćdziesiąt tysięcy są.
Do następnego. Cześć.
Pozdrawiam.
Pa, pa.
No cześć.